Cześć youtuberzy, witajcie w kolejnej prezentacji na moim kanale. Tym razem jest to prezentacja karty dźwiękowej Asus Xonar model DGX. Przyjrzyjmy się teraz opakowaniu karty. Jak widzicie, na froncie opakowania, czy na górze tego pudełka mamy producenta karty. Pokazany jest wygląd karty, jaka to jest karta, model Xonar i DGX. Napis: słysz wszystko, słysz wszystko, wszystkie komendy. Headphone AMP and PCI Express Card, czyli jest to karta ze wzmacniaczem słuchawkowym oraz obsługująca dźwięk przestrzenny 5.1 na złącze PCI. Dodatkowo karta posiada wzmacniacz słuchawkowy, obsługę dźwięku 5.1 dla słuchawek, specjalny procesor GX 2.5 oraz automatyczne wykrywanie złącza po podłączeniu słuchawek do przedniego panelu. Dalej tutaj mamy informację, to samo co widzieliście na górze, czyli Xonar, DGX, tam headphone. Takie tutaj informacje. Z jednej strony pudełka mamy tak zwaną zawartość zestawu oraz wymagania systemowe. Z drugiej strony pudełka mamy już pokazane parametry techniczne, parametry całej, parametry, zaraz jeszcze raz pokażę, może tak. Parametry odnośnie karty. Natomiast z tyłu mamy informacje w języku czeskim, niemieckim, duńskim, francuskim, greckim, hiszpańskim, węgierskim, włoskim, norweskim, polskim, portugalskim, rosyjskim, hiszpańskim, szwedzkim oraz tureckim. Mamy już informacje po polsku. Czyli tak wygląda pudełko, a sama zawartość pudełka jest następująca. Mamy karta Asus Xonar DGX na złącze PCIe, mniejszy odpowiednik złącza graficznego PCI Express. Karta posiada z tyłu, ja wam to może tak pokażę, z tyłu raz, 2, 3, 4 złącza jack 3,5 mm oraz złącze SPDIF. To tutaj, gdzie teraz wam pokazuję myszką, o to jest właśnie i to jest procesor dźwiękowy w tej karcie. Kartę montujemy na złącze PCI Express X1. Następnie mamy do karty, już tutaj jest w opakowaniu śledź do obudowy niskoprofilowej, płytkę ze sterownikami, chociaż lepiej jest ściągnąć ze strony Asus.com sterowniki najnowsze, które obsługują Windows 10, a jeśli ktoś nie chce sterowników producenta, polecam sterowniki Unique Xonar, wersja 1.85. Mamy również informacje safety, informacje bezpieczeństwa, taki poradnik.
Jakieś tam informacje. VIP, coś takiego jak VIP Member Warranty Notice. Oraz mamy taki Quick Start Guide, czyli instrukcję, jak zainstalować tą kartę, jak zainstalować do niej sterowniki. I to by było na tyle odnośnie prezentacji tej karty. Czy karta jest warta polecenia? Jeżeli ktoś szuka ciekawej karty, to tak, ale uprzedzam. By ta karta działała, musicie posiadać w komputerze na płycie głównej o takie złącze z takimi śledziami, to jest, zaraz wam spróbuję pokazać, o takimi śledziami, to jest PCI Express X1. Nie X16, tylko X1. Czy warto kupić tą kartę? Myślę, że warto. Karta jest w dobrej cenie, szukajcie jej w sklepach komputerowych. To na tyle. Pozdrawiam wszystkich youtuberów. Zachęcam do odwiedzania mojego kanału i subskrypcji. Oraz proszę, subskrybujcie kanał Wujek, również subskrybujcie ciekawy kanał Wujek Bohun. A ja pozdrawiam wszystkich youtuberów. Cześć, czołem. Łukasz32.